Witam Was serdecznie po gali w mieście blisko mojego rodzinnego miasta, czyli blisko Poznania. Od tego zaczniemy, natomiast parę słów na temat tego, co się działo w Środzie Wielkopolskiej, natomiast większość poświęcona temu, co się będzie działo na ringach, bo oczywiście i profesor Pindera, i Super G Proxa już omówili wszystko, co trzeba omówić. Według z Was nawet Grzesiek za bardzo zdradzał plany Balskiego na to, jak ma walczyć. Ja nie sądzę, żeby tutaj ekipa Chorwata tłumaczyła, co mówi Grzesiek i co mówi Adam Balski, ponieważ no, jak walczy Chorwat, jak walczy Babić, to doskonale wiemy, jaka tam taktyka. Idziemy do przodu, machamy rękoma, trzeba trafić gościa szybciej niż i mocniej niż on trafi mnie. Natomiast zaczniemy od tego, później oczywiście Benavidez, jeden z moich ulubionych pięściarzy, kontra Lemieux. Parę zdań na temat Buatsi Richards, o tej walce trzeba powiedzieć parę zdań. To jest main event, jakby nie było pojedynku, gdzie walczy Balski i Babić. No i parę zdań o tym, co się będzie działo w Las Vegas. Alek Manuli, albo jak go wszyscy w Ameryce nazywają, Janibek kontra Dignum. No taka walka niby o tytuł Interim WBO, ale to za chwilę o tym. Zaczynamy od gali MB Promotions. Najlepsza walka wieczoru była walką przegraną przez Polaka, czyli przegrana Nowickiego z Greenem, z Greenie. Greenie jednemu Polakowi już zabrał wszystkie zera w rekordzie, teraz zabrał drugiemu Polakowi wszystkie zera w rekordzie. Wytłumaczyć to można bardzo prosto. Ja często o tym mówię, natomiast dziwię się, że to jest ciągle problem, ponieważ nie wszystkiego da się nauczyć, natomiast kondycję da się zrobić, jeśli trafiasz na rywala, który ma taką samą kondycję, który ma lepszą kondycję jak ty. Natomiast charakter ty masz taki sam on, bo ja tutaj Nowickiemu, czyli Jokerowi, serducha zabierać nie będę, bo po tej czwartej rundzie to podejrzewam, paru by tam się podniosło, by się nie podniosło po tym knockdownie, który był knockdown. Sędzia wyraźnie tego nie zauważył. Jeśli człowiek się ślizga po tym, jak dostaje bombkę, to znaczy, że jest knockdown. Poślizg był spowodowany bombką, a nie odwrotnie. Natomiast to było widać, że tutaj pewność siebie Greena, który wiedział, że tego paliwa w baku ma zdecydowanie więcej, szybsze ręce. Kiedy na początku tej walki Tomek Nowicki jeszcze sobie fajnie dawał radę, to ja mówię, jest przygotowany kondycyjnie maksa, żeby tak się ruszać, żeby nie dać się spychać na liny, to on z tym Greenem wygra. I Green, przyjmując walkę w Polsce, przesadził. Natomiast tutaj się okazało, że jednak tej kondycji nie wystarczyło, no bo od tego się wszystko zaczyna w każdym sporcie. Bo ja wiem, że Green jest lepszym pięściarzem. Ogólnie jest lepszym pięściarzem. Natomiast tym, czym wygrał przede wszystkim i czym zmienił obraz walki, to było przygotowanie kondycyjne. On tej siły miał cały czas, natomiast ta siła uciekała z Tomka Nowickiego z każdą minutą po tej czwartej rundzie, gdzie mało się nie wyboksował Greenie, natomiast no, fakt, że się nie wyboksował, mówili o tym Maciek Miszkin i Janusz Pindera, natomiast potrzebował, nie wiem, 45 sekund piątej rundy, żeby dojść do siebie, natomiast po tych uderzeniach, które przyjmował cały czas Nowicki, Nowicki już do siebie nie doszedł. Czy niespodzianka? Chyba nie. Chyba nie. Uważam, że to chyba jednak nie jest niespodzianka. Przeciętny poziom boksu w Wielkiej Brytanii jest, podejrzewam, 3 razy wyżej niż przeciętny poziom boksu, albo 5 razy wyżej niż przeciętny poziom boksu w Polsce, więc nie ma się co dziwić. No. To tak jak na 25 drużyn z różnych klas rozgrywkowych w piłce nożnej, nie mówię o Bundeslidze, spotka się z 25 zespołami z różnych klas rozgrywkowych w Polsce w piłkę nożną, to wiecie, jaki będzie wynik, nie? To mniej więcej tak samo jest, jeśli chodzi o boks. Liczba talentów, jakość sparingów i tak dalej, i tak dalej. Wygrał Maciec z pięściarzem, którego kiedyś uwielbiał, dlatego ten dowcip popełniłem na Twitterze, przesyłając zdjęcie z początku walki Joela Julio, bo to był kiedyś ulubiony pięściarz Dana Rafaela. Autentycznie jeden z ulubionych pięściarzy Dana Rafaela. Ciągle śledzi, co się dzieje, natomiast co się z nim dzieje, natomiast no to było 13-14 lat temu. No teraz Julio odcina tak zwane kupony. Nie jest, ja nie wiem, czy on jest nawet testerem. On jest testerem, jeśli chcemy sprawdzić czyjąś przygotowanie fizyczne, bo pięściarskie chyba nie, no bo on od czasu do czasu coś odda. Rzadko, bardzo rzadko. Nie zależy mu, żeby wygrać. Parę było takich pięściarzy, którym nie zależy na to, żeby wygrać. Porażka go zupełnie nie, porażka go nie martwi. Przegrałem, pieniądze się zgadzają. No podobnie niestety było z Galiatano, który dał przyzwoitą walkę Szczurkowi Łaszczykowi, natomiast no tutaj nie dał przyzwoitej walki Damianowi Wrzesińskiemu. Może wygrał jedną rundę, może. Też mu zupełnie nie zależało na tym, żeby wygrać, no bo jeśli pięściarz lokuje dwa ciosy albo trzy ciosy, a takich sytuacji było, nie wiem, kilkanaście w tej walce, trafia rywala, Po czym robi krok w dół i czeka, żeby to rywal przejął inicjatywę albo przynajmniej odpoczął, no to ja nie powiem, że on wziął pieniądze, bo nie wziął. Oprócz tego, że walczył. Natomiast no, nie przyjechał wygrać. No. Nie przyjechał wygrać Julio, nie przyjechał wygrać Galiatano, przyjechał wygrać Green i wygrał. No, taka to jest różnica. Damian Wrzesiński zszedł do niższej kategorii wagowej. Decyzja na pierwszy rzut oka wydaje się ryzykowna, no bo jednak musi zrzucać wagę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Damian nie miał problemu ze zrzucaniem wagi, ponieważ poza tym przede wszystkim schodząc do niższej kategorii wagowej i walcząc w tej wyższej cały czas, to nie będziesz się bał, że ktokolwiek ci coś zrobi siłą pojedynczego uderzenia. No i ten komfort psychiczny, który miał Damian Wrzesiński walcząc z Galiatano, no, był spowodowany tym, że walczył z zawodnikiem z niższej kategorii wagowej, tak naprawdę z dwa razy niższej kategorii wagowej. No dwa razy to nie, ale dwie kategorie wagowej, bo jak popatrzymy, gdzie się Galiatano czuł najlepiej, no to tutaj ten komfort psychiczny, że gościu mi krzywdy nie zrobi, mnie tej benzyny, o której już mówiłem, na pewno wystarczy, bo to zawsze, jeśli chodzi o Damiana Wrzesińskiego, on jest odwrotnością tego, co mówię o wielu polskich pięściarzach, mianowicie on rzeczywiście mógł walczyć 15-rundowe pojedynki. Jestem przekonany o tym, bo te cardio to u niego zawsze jest mega. Brawo Damian, zobaczymy, co dalej zostanie w tej kategorii, pójdzie wyżej. To tyle. Szkoda, że najlepsza walka wieczoru to była ta walka, której Polak przegrał, no ale to przynajmniej wiemy coś. I jestem pewien, że Tomek Nowicki, który jest charakternym gościem, wyciągnie z tego wnioski i takie coś mu się na pewno przyda. Zapomniałbym, najlepszy na gali był Peja, to bez dwóch zdań. To wiemy o tym, że najlepszy na gali był Peja. Jeśli chodzi, pomijając walkę Nowicki-Green, jeśli chodzi o ładunek emocjonalny, wejście, bajer i tak dalej, to bezwzględnie to był najlepszy pięściarz, nie, piosenkarz, raper tego wejścia. Nawet ja wiem, kto to jest Peja. To już wiadomo, jak dawno Peja musi być w tym biznesie. Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o galę Mateusza Borka. Przeskakujemy teraz do Londynu, a właściwie, tak jak mówiłem, resztę można posłuchać, co mówią Janusz i Grzesiek, co mówi Grzesiek w rozmowie z Adamem Balski. To wszystko jest. Natomiast parę zdań na temat walki Buatsi kontra Richards, bo jestem wam winien ten... Nie tyle jestem wam winien, co uważam, że to jest ciekawa walka, no bo jak to się wszystko zmienia, jeśli chodzi o ocenę zawodnika. Jak pierwszy raz oglądałem walkę Richards kontra Biwoł, No i oglądałem tą walkę i później już wyskoczyła ta sprawa, że może zawalczy z Canelo Biwoł. Później wiadomo było, że zawalczy z Canelo. To ja mówię, no nie, no przecież to kompletna rzeźnia będzie. To jest kompletny bezsens. Bezsens, to jest bezsens, bo ten Biwoł, którego widzieliśmy z Richardsem, który nie wiem, jakby tam było parę więcej rund, to może by się inaczej w ogóle skończyło. Byłoby Richards kontra Canelo. No nie byłoby, ale mogło być. I jakbym miał oceniać Richardsa na tamtej, jakbym nie oglądał tej walki, to bym powiedział, no nie, no Richards to tego Buatsiego to nosem wciągnie, bo przecież on, nie powiem, że walczył jak równy z równym, ale prawie jak równy z równym. Tam widzicie w tym momencie zdjęcia, tam bombki szły, tam był na wstecznym parę razy, inaczej, na wstecznym wiele więcej razy był w tej walce Biwoł niż w walce z Canelo, co brzmi w ogóle surrealistycznie, ale tak było. Natomiast ja tą walkę widziałem, więc tego nie powiem, bo ten Biwoł, który tam walczył z Richardsem, a ten Biwoł, którego zobaczyliśmy z Canelo, to było kompletnie dwóch różnych ludzi. Dr. Jekyll i Mr. Hyde, albo Batman, czyli w gościu w okularkach, a który się zamienia nagle w Supermana i robi co może. Kompletnie zupełnie inny pięściarz, więc nie będę przekładał tego bezpośrednio na tą walkę z Buatsim, który jest pięściarzem bardziej dynamicznym, mocniej bijącym, mniej przewidywalnym, zdecydowanie mniej przewidywalnym niż Richards, natomiast miał do tej pory problem z czymś, co może Richards wykorzystać, a mianowicie z przygotowaniem kondycyjnym. Przygotowanie kondycyjne nigdy nie było problemem, okaże się, że w ostatnich walkach nie było problemem, przecież nie śledzę kariery Richardsa, dajcie spokój, że nie będę oglądał jego walk przed 5 lat, bo to nie ma specjalnie sensu. Natomiast w ostatnich walkach przygotowanie kondycyjne mega, więc macie przygotowanie kondycyjne mega Richardsa i macie Buatsiego, który do piątej rundy to wygląda jak elita swojej kategorii wagowej, a od piątej wygląda jak gościu, który się za bardzo męczy. I teraz co zadecyduje? Po pierwsze, czy przeżyje, wiadomo, że przeżyje Richards te 5 czy 6 rund, czy nie zostanie znokautowany albo zdominowany do tego stopnia, że sędzia przerwie walkę. Pamiętajmy, że walki są w Anglii, gdzie te rzeczy się czasami bardzo szybko przerywa, bo akurat sędzia ma taki pomysł. Czy będzie ta walka rozciągnięta na pełen dystans? Trudno powiedzieć, no bo mówiąc o tej kondycji, a właściwie braku kondycji Buatsiego, no to ja pamiętam walkę z Bolotniksem, no to tam to on oddychał spodniami, no bo rękawów nie mieli. A jeśli wyciągnął wnioski, no to jest lepszym pięściarzem, wszystkim jest bardziej dynamicznym, to co powiedziałem, bijącym fajnie z kontry, ale też kontynuującym atak, jeżeli jeden czy drugi cios wejdzie, odwrotność Galiatano, to on pójdzie do przodu, Buatsi pójdzie do przodu.
Stawiam na Buatsiego, stawiam zwycięstwo na punkty w tym pojedynku i jeśli ten slow starter, czyli gościu, który wolno zaczyna, bo taki zawsze jest Richards, będzie w dalszym ciągu takim slow starterem, czyli wolno zaczynającym, a akurat Buatsi będzie tak naładowany, że będzie mu wszystko wychodziło, no to tych rund, na które liczy, czyli tych końcowych rund może już Richards nie zobaczyć, natomiast wydaje mi się, że jednak dotrze. Pojedynek następny to jest Las Vegas, czyli ten Alikhanuli, czyli Janibek w Stanach Zjednoczonych, to jest interim WBO. Nie dość, że WBO, to jeszcze interim waga średnia, czyli teoretycznie ci goście, którzy mają walczyć z facetami jak Charlo, jak Gołowkin. No niby na razie jedyne, co widzę z Janibekiem, podobieństwo do Gołowkina, to że też jest z Kazachstanu. To by było mniej więcej na tyle. 11-0, 7 KO. Walczy z Dignuem z Wielkiej Brytanii, którego jedną walkę chyba widziałem. 14-0, 8 KO. No, nie wiem. No, normalnie bym powiedział Janibek, natomiast zobaczyłem kilka razy u pięściarzy, którzy przyjeżdżają z tych byłych republik rosyjskich czy radzieckich, że oni przyjeżdżają z takim niesamowitą intensywnością, tutaj zaczynają te kariery w Stanach Zjednoczonych, ale im dalej, to jakoś blednie. Nie wiem, czy nie starcza już tej energii im, czy może już ten boks ich jest za bardzo, ten siłowy boks, bo to jest maksymalnie siłowy boks, ja cię zatłuczę 30 ciosów w pierwszych 45 sekundach, no ale później 15 w piątej rundzie, więc to czasami tak bywa. Postawię na zwycięstwo Alikhanuli w tej walce, no chociażby dlatego, że z tego co słyszałem, dobrze przepracowany obóz przygotowawczy i rzeczywiście gościu został podobno sprowadzony na ziemię, bo zaczęło mu się wydawać, że już jest następnym Gołowkinem, a nie jest następnym Gołowkinem. Więc stawiamy tutaj na Alikhanuli. Tutaj ciekawa walka, naprawdę ciekawa walka, bo mamy walkę Herringa z Ortizem, 11 lat różnicy oczywiście po stronie Herringa, 37 lat, 26 Ortiz Jr. Ortiz Jr. to jest jeden z tych Ortizów, o których podejrzewam zdecydowanie mniej słyszeliście, bo to jest gościu z wschodniego wybrzeża. To nie jest nikt z tych wychowanków tych stajni pięściarzy wielkich w Kalifornii. Do tego jest, jeśli chodzi o pięściarza latynoskiego, zupełnie innym pięściarzem niż można się było spodziewać, bo walka w wadze lekkiej, o tym za chwilę, dlaczego to ważne, dlatego że to jest bardziej technik niż ktokolwiek inny. On ma taką ksywkę, ale to nie znaczy, że ksywkę ma, bo może mieć ksywkę, bo ktoś ci taką ksywkę dał. Natomiast to jest pięściarz który nigdy nie traci głowy, dla którego ważniejsze jest wygrywanie rund niż zatłuczenie gościa, co do Latynosów specjalnie nie pasuje. Natomiast z drugiej strony ma tutaj Herringa, który oczywiście, że został brutalnie obnażony przez Shakura, natomiast przez Shakura to są obnażani wszyscy, więc to nie jest żaden wstyd być obnażonym przez Shakura, który też był technikiem. Oczywiście, że nie porównuję Ortiza do Herringa, natomiast zastanawiam się w tej wadze lekkiej, która jest wagą nową jest nową wagą dla Herringa, kto tutaj jest dla kogoś ważniejszy? Dla kogo tutaj ta walka, która jest zrobiona na gali Top Ranku, kto jest tutaj ważniejszy? Czy ważniejszy jest Herring, czy może będziemy stawiali jednak na dla niego w naturalnej wadze walczącego Ortiza? Ja myślę, że jednak to drugie. Że ten szacunek do tego weterana armii amerykańskiej, człowieka, który no wbrew wszystkiemu potrafił zdobywać te tytuły, to jednak jest jedna sprawa, a z drugiej strony trzeba zadbać o tak zwany bottom line, czyli ile na tym można zarobić. No, zobaczymy, ile zostało w tej wadze lekkiej z tej wszechstronności, którą miał i tej umiejętności walki na dystans, bo to zawsze była jego najmocniejsza strona, jeśli chodzi o Herringa. Do Herringa nie można się było dostać. On cię trzymał na ten, próbowałeś, ale ten lewy wchodził, proste ciosy wchodzą, trzymałeś się z daleko. Jak dużo z tego zostało? Po pierwsze po laniu od Shakura, a po drugie w tej nowej kategorii wagowej, no bo jednak masz parę kilogramów więcej i możesz już nie być tak szybki na nogach. Poza tym masz te 11 lat więcej. Stawiam tutaj na zwycięstwo Ortiza. Ortiz, nie widzę tego przed czasem. Widzę to Ortiz na punkty. Czyli taka delikatna zmiana warty. Nie zdziwiłbym się, jeśli ta walka byłaby dla Herringa ostatnią w karierze. Zanim jeszcze powiem na temat Benavidez kontra Lemieux, no to muszę powiedzieć, że absolutnie kompromitujący wybór rywala, który zobaczyliśmy, bo Munguia kontra Kelly to jest nieporozumienie. To jest waga super średnia. Munguia, który się odgrażał wszystkim, że jest absolutnym killerem, może brać wszystkich lata temu, kiedy był jeszcze szczylem, mówiąc to kolokwialnie, rzucał się na Gołowkina. No w tej chwili walczy z anonimem, no bo Kelly to jest anonim, więc nie wiem, miał wyczyścić wagę średnią, no z kim walczył w tej wadze średniej, to wy doskonale wiecie, tam specjalnie nikim nie czyścił, w super średniej No niech walczy, tylko kogo to tak naprawdę ma interesować, bo nie bardzo rozumiem ten pomysł i od razu odrzucam taką opcję, bo wiem, że w tym momencie ktoś z Was powie mi, no to Golden Boy, to Oscar, wiadomo, to jest jego po Gołowkinie, przepraszam, po Canelo jedyna szansa zarobienia jakichś pieniędzy. No dobra, ale pięściarz, wierzcie mi, pięściarz ma wpływ na to, z kim walczy. Naprawdę ma. A to nie jest tak, że to jest jakiś bezwolny, nie wiem, byczek, którego się prowadzi tam, tutaj wchodzisz i tutaj walczysz i tak dalej. To tak nie działa, szczególnie na tym poziomie, jak się nazywasz Jaime Munguia. Ja wiem, że on chciał walczyć z Charlo, to wiem, ale i nawet miał takie na ten temat rozmowy z Oscarem, ale no, że tutaj nie ma problemu walczyć z tym Kellym. Ilu z was wie, kto to był Kelly? Poważnie mówię, ilu z was wie, kto to był Kelly? W Stanach nikt nie będzie wiedział. To jest anonimowa walka. Absolutnie anonimowa walka. Tragiczny wybór. Koszulka nieprzypadkowo założona, bo słyszałem, że przeprosił się bardzo szybko no, ten pan tutaj z tej koszulki z Top Ranki i już omawiają następne walki wspólne. No czasami tak bywa, że się obrażasz, a później no, trzeba wrócić i udawać, że wszystko jest w porządku, natomiast jak się będzie kasa zgadzała, to i dla Top Ranku, i dla Teofimo wszystko będzie w porządeczku. No i najważniejsza walka wieczoru jutrzejszego, oczywiście poza Balski kontra Babić z naszego punktu widzenia, Benavidez kontra Lemieux. Przesłuchałem dwie wypowiedzi ich po pierwsze to było trening medialny, a była konferencja prasowa wczoraj, przesłuchałem wszystko, panowie, pełen szacunek, natomiast w którymś momencie, jak tak mówią, mają dla siebie szacunek, mają dla siebie szacunek, ale w którymś momencie już stwierdzają, no bez jaj, nie? Tak na przykład jak zrobił to Benavidez, który stwierdził, że no, trzeba go znokautować, no ja go muszę znokautować, co będziemy tutaj dużo mówili, wychodzę po to, żeby go znokautować. On też nie lubi wygrywać rund na punkty, więc gwarantuje nokaut w jedną albo w drugą stronę. Na początku wszystko było grzecznie, doskonały pięściarz i tak dalej, doświadczony, no ale później jak już w tym toku mówienia pięściarze zwykle zaczynają mówić prawdę, no bo jeden i drugi w końcu powiedział prawdę, no bo też Lemieux mówił o tym swoim doświadczeniu, jak to on jest przygotowany, że zawodnicy zawsze muszą się bać jego potężnego uderzenia, a później powiedział, no tak, no ale to wiadomo, że tutaj trzeba wygrać przez knockout, no bo tu musi być knockout, no wychodzę, żeby go znokautować, no bo co innego, no na punkty wygra z Benavidezem, słuchajcie, no to na punkty to tak jak ja miałbym z Shakurem wygrać na punkty, no mniej więcej takie szanse, czyli zero. Minusowe szanse.
25 lat Benavidez. Mi się wydaje, że wielu z Was zapomina, że on ma 25 lat. Pomyślcie, 25 lat. 25 lat, przypominam, co jest stawką tego pojedynku, poza parę złotych, które zostaną zapłacone przez Showtime, to obowiązkowy rywal do 4 pasów Canelo, które bardzo sobie ceni Canelo, te 4 pasy. Ja nie widzę Canelo, który te pasy specjalnie oddaje. Chociaż to jest Canelo, on robi to, co chce, więc tutaj jest bardzo, bardzo poważna staweczka, nie tylko sportowa, ale przede wszystkim finansowa, obowiązkowy rywal do Canelo. Nie mają panowie o sobie zbyt wiele dobrego do powiedzenia, ani Canelo o Benavidezie, ani Benavidez o Canelo. Jedna z tych walk, którą wy bardzo chcieliście, bardziej niż walkę z Biwolem, skończyłaby się inaczej. Teraz skończyłaby się inaczej, bo ja myślę, że tak, że jeśli jeszcze jakieś tutaj walki będą, a wszystko się szykuje, że jednak będzie ten Gołowkin numer 3, a później dopiero Biwoł, natomiast to też jest wszystko na zasadzie takiej, że walczymy nad tym, podobnie jak z tym podpisem Adama Kownackiego. Niby wszyscy już to ogłaszają, a ta podpisu jeszcze ani Connelly'ego, ani Kownackiego nie ma, ale w porządku, ogłaszać zawsze można. Znaczy, ja akurat tego nie lubię robić, ale nie będę mówił innym, co mają robić. Natomiast no tutaj jeszcze tu jest wszystko możliwe. Tu jest wszystko możliwe, jeśli walka będzie za rok. Ja bym chciał, naprawdę ja bym chciał, żeby Lemieux dał mu długą walkę, natomiast 12-rundową. Natomiast jakoś nie chce mi się wierzyć, że tutaj może pójść to na pełen dystans. Jak popatrzyłem na ostatnich rywali Lemieux, no on opowiada o tym doświadczeniu, oczywiście no on ma więcej nokautów niż Benavidez ma walk. To jest prawda, to jest wszystko prawda, ale to było kiedyś. Natomiast byłem na jego paru walkach, między innymi byłem na walce z Gołowkinem w MSG, gdzie Triple G go rozbił lewym prostym, który akurat tak się zdarza, że bardzo dobry ma niejaki Dawid Benavidez, więc, a jest parę lat starszy Lemieux. Ma petardę, to jest prawda, trzeba uważać, to jest fakt, zwłaszcza że momentami Benavidez ma ten problem, że dobra, ja potrafię zadać kombinację złożoną 5 czy 6 uderzeń, prawda, potrafi, jak niewielu w boksie, nawet w niskich kategoriach wagowych. Natomiast to powoduje, że jest ta szansa, żeby go czymś pociągnąć. Lemieux umie pociągnąć. Pytanie, czy umie. Natomiast przeskok, na to zwracam zawsze uwagę, ci, którzy oglądają moje vlogi, wiedzą, przeskok z tego, kim walczyłeś ostatnio, do z kim walczysz teraz, jest brutalny. No bo mnie wyszło, że naprawdę, mnie wyszło na to, że najlepszą walkę on stoczył dwa lata temu, czy 3 lata temu z Ukraińcem Bursakiem, który jest z niższej kategorii wagowej. To jest chyba najlepszy rywal, jakiego ostatnio miał. Mówię o Lemieux. A tutaj ci wyskoczy ci technicznie i timingowo jeden z najlepszych pięściarzy w boksie. No i co dalej? No właśnie zobaczymy, co dalej.
Fajna wypowiedź Benavideza, który mówi, czasami się wydaje, że to jest jakiś rywal jest prosty na papierze, że można go łatwo znokautować, później się okazuje, że jest zupełnie inaczej. Natomiast ja mam jakieś przeczucie, że ja go w którymś momencie dopadnę. Ja mam zresztą podobne uczucie, bo technicznie, szybkościowo, precyzja ciosów, to nawet nie ma porównania. To nie jest mismatch, żebyście mnie źle nie zrozumieli. To nie jest mismatch na tym etapie kariery 25-letniego Benavideza. To być może jest mismatch, że zwycięzca jest obowiązkowym rywalem dla Canelo o wszystkie pasy. To być może pod kątem tak, ale pięściarsko to temu 25-letniemu Benavidezowi na pewno sporo da. Do momentu, jak się nie przekona, właściwie to ja mogę go znokautować i czym go teraz znokautować? Więc myślę, że tak do siódmej rundy przytrzyma Lemieux. Stawka olbrzymia, podkreślam, bo czy to jest śmieszne, czy nie, dla niektórych, znaczy Benavidez jako rywal Canelo nie może być śmieszny dla kogoś, kto się interesuje boksem, absolutnie nie. Natomiast świadomość, że Lemieux mógłby być obowiązkowym dla Canelo, jest śmieszna. No natomiast trzeba jeszcze to wyjść na tę walkę w Arizonie, w Glendale, bardzo ładne miejsce, i tą walkę wygrać. Tak to wygląda. Także słuchajcie, znowu boksu to jest mega. A w przyszłym tygodniu znowu mega, później no każdy tydzień, to ja nie pamiętam takiego lata, kiedy było aż tyle znaczących pojedynków pięściarskich. Lata, bo w lecie zwykle no to promotorzy mówią, nie, to ja trochę odpoczniemy i tak dalej, no w lecie ludzie oglądają inne różne sporty, są na zewnątrz, to będzie chciał oglądać boks, a to się zapowiada na po prostu szaleństwo. Natomiast będzie mniej vlogów, bo że tak powiem ruszam na mój tradycyjny tryb albo na moje tradycyjne wakacje objazdowe od niedzieli, więc nie jestem do końca pewien, co będzie można wrzucić, albo czy będę miał możliwość oglądania boksu tyle, co bym chciał, żeby o tym z wami rozmawiać. Także na razie lecimy z tym koksem. Pozdrawiam serdecznie, trzymamy kciuki za Adama, niech się sprawdzi. Dostaliśmy zapowiedź nowej walki, to jest ta walka Zyśka z Eggingtonem, również w czerwcu, to można też dorzucić do tych polskich walk, które zobaczymy tym razem nie na DAZN, jak walka Babic kontra Balski na gali boksera. Zobaczymy, kto będzie ją pokazywał w Polsce. No taka walka, jak już przy tym temat ruszyłem, no to wypada to wrzucić. Fajny test. I to jest taki test, jakiego bym sobie życzył dla polskich pięściarzy więcej, bo to nie jest jakiś przeskok o 30 pięter, że wychodzisz z gościem, którego oglądałeś w telewizji i podziwiałeś. Eggington Jeśli chodzi o pojedyncze siły ciosu, na pewno lepszy niż Przemek Zyśk. Natomiast ogólnie uważam, że Przemek dobrze przygotowany jest w stanie dać dobrą walkę i nawet to wygrać. Poważnie. To jest takie testy, jakie ja bym chciał. Nie żaden killer. Tu jest pas IBO. Niczego Przemek nie odbierając tobie, IBO pas nie ma żadnego znaczenia. To jest fajny pas, żeby go gdzieś tam powiesić, natomiast chwalić się no, nie ma specjalnie czym. Sam fakt, że walczy z nim Eggington, że walczy o ten pas Eggington, który ma 7 porażek, to o czymś w tym momencie świadczy, natomiast to już nie jest problem Przemka Zyśka. Fajny test. To są takie testy z takimi rywalami, którzy są oczywiście wyżej niż ktokolwiek, z kim do tej pory walczyłem, ale nie na tyle, żebym po prostu musiał brać drabinę, żeby się tam na te szczyty boksu gdzieś wdrapywać. Pozdrawiam Was serdecznie, oglądamy, dopingujemy, trzymaneczko, na razie.